Cześć wszystkim. Słuchajcie, nagrywam tego samego dnia, czyli 6 grudnia. Rozbudziłam się. <laughs> Po tym, jak nagrałam filmik, usiadłam do komputera, zaczęłam odpisywać Wam na komentarze, obejrzałam filmiki dziewczyn nagrywających vlogmasy i tak fajnie mi się zrobiło, to jest taki pozytywny vibe, że po prostu się rozbudziłam i mówię, dobra, nagram dzisiaj, jutro nie wiem, o której godzinie wrócę, ponieważ jadę do rodziców i chciałabym z nimi spędzić jak najwięcej czasu. I mówię, poświęcę po prostu troszeczkę więcej wieczoru tutaj na nagrywki i spędzę ten czas z Wami, bo i tak jestem z Wami <laughs> cały czas, bo mówię, <laughs> siedzę w sekcji komentarzy i po prostu oglądam Wasze filmy, też komentuję. Zastanawiałam się, jak to będzie z wyzwankami tygodniowymi i powiem Wam, że chciałabym, to zostawię na później, chciałabym uzupełnić tylko te, które, że tak powiem, są palące, czyli słodkie wtorki uciekną, bo jednak większość pieniążków chciałabym wkładać w te grudniowe wyzwania. Więc tu jest 10 i ja tu dam dwójkę. To co, wpisać szósty czy ósmy? Ósmy. Plus 2 i to będzie 19. Aha, znowu źle wpisałam, <laughs> dobra. Nie tu i nie będzie 19. O, widzicie, przyzwyczajenia jednak robią swoje tu. 8, 12 plus 2 i to będzie 67. No i teraz się zgadza. Dobra, uzupełnię tutaj też. 8, 12 plus 5 i to będzie razem 90.
W grudniu powrzucam standardowo. Kto zabroni? <laughs> Dobrze, czyli to jest zrobione. Motylków. Ja mam tu motylki, tylko że ja ich nie wyczyściłam. A w motylki chciałabym zagrać. Słuchajcie, zagram, wyczyszczę i poprawię. Dobra? <laughs> Wybaczycie mi, że motylki są niewyczyszczone. Czy pójdę? Pójdę. Dobra. Poczekajcie. Dobra, jestem. To od razu wyczyszczę i już będę miała z głowy po prostu, nie? Więc motylki zaczynamy od nowa. Ok. Niech ten alkohol wyparuje. Dobrze, i tu rzucam 6. Uuu, 26, słuchajcie, super. 6, 6, 4, 4, 4, 2. Pięknie. Od razu zapiszę. 12 plus 26 to się równa 140. Nie, <laughs> to się równa 26. 26. Dobra. I tak to jest, jak się nie wymarzę. Dobrze. I słuchajcie, no wcześniej byłam troszeczkę zamulona, tak jak Wam mówiłam. Zmęczona tym całym tygodniem, troszeczkę mi przeszło. Mogę Wam opowiedzieć, co tam się działo w pracy ze względu na dzień obchodzenia imienin Mikołaja, świętego Mikołaja. Ja kupiłam parę czekoladowych Mikołajów i postanowiłam, <clears throat> że podzielę się z najbliższymi współpracownikami. I kiedy wiedziałam, że mają przerwę na kawę, to rozłożyłam strzałki, jakby teksty ułatwiające znalezienie tych Mikołajów. I później weszłam do nich. Takie podchody zrobiłam, nie? Chyba nie powiedziałam tego. Takie podchody zrobiłam, że tu strzałka, tutaj jakieś teksty i tak dalej, i tak dalej. No i weszłam tam do nich na kawę i mówię, no, że przyszłam sobie zrobić herbatę, a tutaj pod drzwiami leży taka karteczka. <laughs> I ja mówię, no to chyba do was, nie? I że każe iść po strzałkach i tak dalej. No i na początku tam dziewczyny, nie, no gdzie ja będę tutaj, ten ktoś nas w jajo robi. Ja mówię, no jak w jajo? No ja tam widziałam na schodach strzałki, tak? <laughs> I poszły. I później po prostu było bardzo dużo śmiechu, bardzo dużo zabawy. Naprawdę, no radość przeogromna. Bardzo się cieszyłam, że wpadłam na taki pomysł. 15. Więc troszeczkę było urozmaicony ten dzień. Tak to u mnie wyglądało. I ja tu chciałam włożyć 50 zł, nie? Żeby troszeczkę nadgonić. No to włożę. Tu mam 30 i tu mam 20. Uda mi się to skończyć w grudniu? <laughs> To może jeszcze zrobię 4? Dobra, mam 50 i 4. To ja w zeszłym tygodniu nie robiłam tygodniowych wyzwań? Nie robiłam, bo był... A nie, robiłam tylko wcześniej, 27. Dobra, okej. 54 to jest 658. Robiłam, tylko ja robiłam wcześniej, dobra, bo vlogmasy zaczynaliśmy w niedzielę, a ja robiłam 27 właśnie, żeby wszystko ogarnąć czasowo. Dobra, dobra, dobra. Czyli to jest to, jeszcze tu. Ale to wyblakło, dobra, poprawię. To jest... Zupełnie, tu nic nie widać. Dobra, tu jest i teraz tak, ja mówiłam 8 i 12, to jest 20, więc zostaje 13 i 14 tylko. Super, no to na pewno skończę. <laughs> 8, 12 plus 20 to jest 428. Super. Dobra, czy ja coś tu jeszcze chcę zrobić? Dziesiątki poczekają. Świąteczne oszczędzanie. Oczywiście, że chcę. Świąteczne oszczędzanie. I tu damy <laughs> 10. Już od góry wszystko mam, nie? To mam, to mam, to mam, to mam. 10 i 5. No to może też się uda do świąt skończyć. 10 i 5 to jest 15. To będzie 122. 15. Ja bym chciała tu może dać tak. Dobra. I słuchajcie, udało się. Czy może jeszcze w te słodkie wtorki? Nie, nie będę nic dawać. Słodkie wtorki poczekają do przyszłego roku i z tygodniowym oszczędzaniem udało się. <laughs> Udało się coś odłożyć. Bardzo się cieszę. Starałam się zrobić właśnie tylko te minimalne kwoty, ponieważ tu idzie no dosyć sporo pieniędzy, nie oszukujmy się. Bo jeżeli ja mam dwa kalendarze i one są po 300 zł, jeszcze zdrapki i mini wtorki, no więc tak. Bez szaleństwa tutaj. Dobrze. Teraz może tu? Jeden. <laughs> Bez szaleństwa. No to bez szaleństwa. Już zupełnie bez szaleństwa. No nie zdrapię drugiej, bo to jest kalendarz adwentowy. Na każdy dzień jedno okienko. No te niższe też będą, nie? Dobra, sprawdźmy. 3. Czapeczka Mikołaja. Tego jeszcze nie grali. I co tu się dzieje z tą czapeczką? Święta tuż, tuż. Pomyśl o niewielkiej wpłacie lub drobnej pomocy na dowolny cel charytatywny. Dobro wraca. Super, fajnie, że mi dziewczyny przypomniałyście o tym, bo ja przecież mam moje wyzwanie charytatywne i ja w tym miesiącu go nie drapałam. Zupełnie zapomniałam ze względu na te właśnie vlogmasy i tak dalej. Wypadło mi z głowy, bo ja je mam w innym właśnie segregatorku. Ja o nim zapominam po prostu. Dobra, to drapiemy i na pewno tą kwotę gdzieś wpłacę, jak co miesiąc. Przypominam, to jest wyzwanie moje charytatywne, które zrobiłam, jest udostępnione na karcie społeczności jako pierwsze. <laughs> Dobra, to może tu.
100 zł. Ok. I ja jak co miesiąc kwotę <clears throat> z tego wyzwanka wpłacam na jakiś cel charytatywny, więc tak samo będzie w tym miesiącu. Na pewno coś znajdę, jakąś fajną akcję i na pewno te pieniążki wpłacę. Ok, jeżeli chodzi o wyzwania tygodniowe, zapomniałam oczywiście o 100 kopertach. 1, 2. Tak zrobimy. Czyli nie, no gdzie? Gdzie tam tak dużo? Czyli zrobimy 4 koperty. 4 koperty. 1, 2, 3 i 4. I to jest 8, 12 plus 90 zł. 290. I 20 kopertek, słuchajcie, już <clears throat> zapełnione. Super. Ok, tutaj była czapeczka 8, tak? Czyli żadnych pieniążków nie wpłacam. Tutaj jeszcze został ten kalendarz. I słuchajcie, kreślę 17, czyli zostało 16 dni do świąt. Ja mówiłam, to po prostu tak nam minie ten czas. 17, tu mam dwójkę. Nie. <laughs> 17.
Dobra. A może ja bym tą 50 jakoś zamieniła? Będę miała więcej drobnych. Uuu. Dobra, jedną 50 mogę zamienić. Zbiera się, zbiera. Ja tu zapisuję, nie? 0, 8, 12 plus 17 to jest 150, 64. Ha! I po 2,5 godzinach jeszcze potrafię <laughs> dodawać. To jednak wcześniej byłam trochę jeszcze przymulona. Dobra. I to wszystko. Chociaż zdrapkę by się przydało, bo ile to zostało? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, a 17 dni do końca, więc wypadałoby ją zacząć robić. Bo to nawet co drugi dzień to już nie starczy. Dobra, 15. 0, 8, 12 plus 15 to jest 70. Ok, to już wszystko. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Dużo zdrówka życzę, jak zawsze. <laughs> I do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!